Cześć, witajcie. Niewiele się zmienia przy naszym ciągniczku niestety, tak jak widzicie, więc dzisiaj bardzo krótki filmik odnośnie w zasadzie tylko jednego z podzespołów, bo już widzę, że bardzo mocno czekacie na te filmy. No ja też już dalej chciałbym coś robić, ale no niestety. Życie jest najlepszą weryfikacją wszelkich planów, czyli nie wszystko udaje się nam zrobić tak, jakbyśmy sobie tego osobiście życzyli. Na chwilę obecną, no to nam się udało ogarnąć. Udało się zdobyć koło pasowe pod wkładkę zaciskową. Leży tu już nawet, prawdę powiedziawszy, dłuższą chwilę, ale z racji tego, że właśnie no już sezon też nie pozwalał na pracę, prawdę powiedziawszy, wieczorami to już nawet mi się nie chciało przychodzić do niego, <clears throat> żeby tutaj kontynuować dalsze zmagania z tą maszyną. Więc w międzyczasie udało się już nam przerobić tutaj koło. Musiało zostać tutaj roztoczone, ale tutaj to nie wpływa w żaden sposób na jego trwałość, prawdę powiedziawszy. Musiało być roztoczone, ponieważ no nie dało się tam dojść po prostu do wykonania tego stożka. Także w tym momencie mamy tu już wszystko zrobione tak, jak powinno być. Mamy wkładeczkę, która nam idealnie tutaj pasuje. Tokarz oczywiście, Tomek, wszystko fajnie nam zrobił, bardzo ładnie to nam pasuje. No nie będzie tu nic nadzwyczajnego, prawdę powiedziawszy. Zamontuję koło, zamontuję wał. No i dalej czekamy. I dalej czekamy, dalej stoimy z robotą. Aż do momentu, kiedy pojawi nam się w końcu tylny most. No jak się już tutaj coś w końcu pojawi, no myślę, że podgonimy trochę robotę przez okres jesienno-zimowy, ale tak jak sami widzicie, no na razie cały czas projekt jest zablokowany, zblokowany i niewiele, niewiele możemy po prostu bez tylnego mostu dalej robić. Tak jak Wam wcześniej tłumaczyłem, żeby zrobić jedno, trzeba zrobić drugie, żeby zrobić drugie, trzeba zrobić trzecie, a żeby zrobić trzecie, to trzeba zrobić pierwsze i takie trochę błędne koło nam powstało. Dobra, ja sobie zarzucę koło i zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie nam wychodziło w praniu. Kółeczko założone. No i teraz na dobrą sprawę niewiele zostaje, czyli zamontować wkładkę w odpowiedniej pozycji, żeby nam trafiła na klin. Zaraz użyjemy troszeczkę sobie sprzętu doświetlającego, żeby lepiej było widać. Musimy się ustawić na klin. Wkładamy ją, wciskamy w nasz otwór.
I co? Koniec filmu. Skręcamy wszystko nakrętką. Dokręcimy zaraz sobie nakręteczkę. Ładnie ją dociągniemy pneumatykiem. No i miejmy nadzieję, że będzie to lepsze rozwiązanie niż sam klin. Takie jest założenie konstrukcyjne. Nakrętkę stosuję zwykłą, nie tą, bo musiałbym jeszcze dodatkowo tutaj roztaczać. Dlatego koło na końcu jest delikatnie posmarowane pastą przylgnia, bo tak to w zasadzie on tu się powinien oryginalnie uszczelnić na o-ringu, ale nie będzie to miało większego znaczenia, prawdę powiedziawszy. Tak samo nam się to dociśnie. Dobra, ja sobie dokręcam i zaraz zarzucimy wał i będziemy mieli tą część jako kolejny podzespół gotowy. Kółeczko mamy dokręcone. No i ostatecznie w zasadzie zostało nam tylko poskręcać wał. Wał już tutaj był odkręcany na tym połączeniu zewnętrznym, żeby już wszystkiego znowu nie rozkręcać. No i tutaj mam przegub rozkręcony, bo inaczej nie udało mi się wywinąć tego elementu. Także możemy tutaj poskręcać. Klej. One były wklejane, także idę po klej. Troszeczkę je posmarujemy i będziemy finalizować napęd przedniego womu. No i miejmy nadzieję, że uda się kiedyś coś na niego powiesić i spróbować, jak to będzie nam działało. Śruby połapane. Musimy teraz sobie ładnie po kolei wszystkie dokręcić. Z racji tego, że nie odkręcałem przegubu, więc muszę pomału lecieć dookoła nimi. Skręcimy, dokręcimy i czekamy. Mam nadzieję, że już niedługo na tylny most. Będzie parę niespodzianek, jeżeli wszystko się uda. Mam nadzieję wielką, że się uda i nasz projekt zyska coś ciekawego znowu. Trochę może nawet pewnych rzeczy się zmieni, ale raczej tylko i wyłącznie na dobre. Ale to wszystko w swoim czasie. Na chwilę obecną ja sobie kończę skręcać, a wy krótki, bo krótki, ale w końcu obejrzycie sobie filmik Z montażu koła pasowego przystosowanego, przynajmniej mam taką nadzieję, do napędu przedniego WOM-u. Ja dokręcam. Zaraz zrzucimy sobie resztę. Przegub dokręcony. Zostaje nam już w tym momencie już tylko zarzucić paseczek, napiąć go, a w zasadzie odpuścić napinacz, bo pasek sam się napnie. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić jedną ręką, bo będzie mi zeskakiwał, ale może się uda. O! Dobra. Siedzi, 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 siedzi. Dobra, klucz. Odpuszczamy napinacz. Tylko trzeba jeszcze klucz sobie znaleźć. <clears throat> Znajdziemy sobie odpowiedni kluczyk. 16, nie. 15. Dobra, mamy cię. Luzujemy napinacz. Odpuszczamy napinacz. Zakładamy zaślepeczkę, żeby nam się kurz nie dostawał. No i dobra. W tym zakresie mamy kolejny etap zakończony. Także tak jak sami widzicie, ja też Was słucham. Jeżeli fajne rzeczy podpowiadacie, dlaczego mam tego nie zrobić, jeżeli są możliwości techniczne. Jest to coś, co zostało sprawdzone. Dużo ludzi pisze odnośnie tego wału na klin, nie na klin, tylko na frez. Brałem pod uwagę, powiem Wam szczerze, tą opcję, natomiast no szkoda mi było wału, bo mój wał był, to jest oryginalny wał z tego ciągnika, jest po szlifie, więc no kurczę, no wyrzucać taki wał, no trochę było mi szkoda, bo też nie wiem, co bym na dzień dzisiejszy trafił, kupując po prostu wał nowy, więc postanowiłem po prostu zrobić to tak. Jeżeli w Zetorze to chodzi, to myślę, że w mojej konstrukcji przy tym kole, koło jest dosyć masywne, też nie powinno być żadnego problemu z tym, żeby to spracowało i było w stanie po prostu przenieść to obciążenie, które ewentualnie na ten WOM sobie tutaj podepniemy. Dobra, ja kończę. Czekajcie na kolejne filmy. Mam nadzieję, że już wkrótce coś będziemy dalej nagrywać. Trzymajcie się, powodzenia, cześć.